Prezydent Robert Raczyński skwitowany.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta.
Krakowscy studenci w ramach zaliczenia przygotowali koncepcję zagospodarowania Parku Leśnego w Lubinie.
Doskonale już potrafią operować w przestrzeni.
Jest wtorek, jedenastego czerwca, Edyta Drzymała, witam i zapraszam na informacje. Prezydent Lubina Robert Raczyński został skwitowany za wykonanie budżetu w dwa tysiące dwunastym roku. Radni miejscy udzielili mu absolutorium zdecydowaną większością głosów. Nikt nie był przeciw, tym bardziej, że Lubin zakończył poprzedni rok z budżetową nadwyżką. Wydatki w dwa tysiące dwunastym roku zamknęły się w kwocie ponad dwieście osiemdziesiąt czterech milionów złotych, natomiast dochody wyniosły ponad dwieście dziewięćdziesiąt pięć milionów. W miejskiej kasie trzydziestego pierwszego grudnia widniała więc nadwyżka budżetowa w wysokości ponad osiemnastu milionów złotych. Komisja Rewizyjna, jak i Regionalna Izba Obrachunkowa uznały, że prezydent Raczyński gromadził dochody miasta, jak i realizował wydatki w sposób zgodny z uchwałami Rady Miejskiej. Lubińscy radni równie pozytywnie skwitowali włodarza miasta.
Podaję wyniki. Głosowało za głosowało piętnaście, zero przeciwnych, dwie osoby wstrzymujące się. W związku z tym, z tym, że większość wynosi dwanaście osób, stwierdzam, że uchwała została podjęta. Chciałem złożyć serdeczne gratulacje panu prezydentowi. Pani skarbnik, proszę przekazać serdeczne, serdeczne gratulacje panu prezydentowi, że uzyskał absolutorium.
Nie obyło się jednak bez dyskusji na temat ubiegłorocznej pracy prezydenta. Dwoje radnych opozycji wstrzymało się od głosu. Mimo że opozycja nie była przeciwna udzieleniu absolutorium Raczyńskiemu, to jednak krytykowała fakt zaciągania przez miasto kredytów na realizację inwestycji, co pozostałym radnym wydało się mało konstruktywną krytyką.
Rzadko które, rzadko które przedsiębiorstwo, to jest dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt procent, a może dziewięćdziesiąt ponad procent, żadne przedsiębiorstwo nie działa na kwestii inwestycyjnej bez kredytu.
Gdybyśmy nie brali kredytów, to w zasadzie byśmy chyba wyglądali jak jedno miasteczko, które borykałoby się z drogami, z budownictwem i z wiecznie niezadowolonymi mieszkańcami. Natomiast u nas większość mieszkańców, moim zdaniem, jest po prostu zadowolona, ale zawsze, bo taka jest natura Polaka, że jak sąsiad ma dobrze, to trzeba narzekać, trzeba mu zazdrościć i tak dalej. Wydaje mi się, że jest dobrze, aczkolwiek zawsze jest coś jeszcze do zrobienia. No nie jest to maksimum.
Wśród największych wydatków dwa tysiące dwunastego roku znalazły się te związane z ostatecznym rozliczeniem budowy obwodnicy południowej.
Trzymetrowa kaskada wodna, tarasy widokowe czy galeria fotograficzna w poniemieckich bunkrach to pomysły krakowskich studentów na zagospodarowanie Lubińskiego Parku Leśnego. Koszt rewitalizacji miałby wynieść od trzech do ponad dziesięciu milionów złotych. Studenci piątego roku Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie na zaliczenie semestru musieli w grupach przygotować koncepcję modernizacji lubińskiej strzelnicy. Powstały trzy szczegółowe i pomysłowe mapy oraz kosztorysy. Studenci zaprezentowali trzy różne koncepcje zagospodarowania przestrzennego lubińskiej strzelnicy. Przygotowali też kosztorysy swoich projektów. Najtańszy wyceniono na około trzy miliony, następny kosztował już ponad sześć milionów siedemset tysięcy, natomiast najdroższy dziesięć milionów trzysta tysięcy złotych. Studenci zaprezentowali wiele pomysłów i rozwiązań, jakie można zastosować na tym terenie.
W naszym projekcie głównie skupiliśmy się na sferze takiej wypoczynkowo-rekreacyjnej, czyli stworzyliśmy amfiteatr, to jest taka no, do jakichś występów, prawda? Dodatkowo stworzyliśmy miejsce do paintballa, do minigolfa i do różnych spacerów i innych gier, także teren jest ogólnie bardzo rekreacyjno-wypoczynkowy. Także no nie wiem, myślę, że będzie bardzo dobrą atrakcją dla tego miasta i nie potrzeba już w tym momencie nic tam zmieniać.
Nasz projekt głównie opiera się na wprowadzeniu i uwydatnieniu wszystkich elementów militarnych związaną z przeszłością parku, pokazanie największych atrakcji na elementach już istniejących, na kulołapach, bramach, istniejących tam bunkrach. Wszystkie wkomponowane przez nas elementy miały nawiązywać do właśnie tych elementów.
Zaproponowali też między innymi tarasy widokowe, kawiarenki, aleje do spacerów czy boiska sportowe. Każda grupa pracowała samodzielnie od momentu przyjazdu do Lubina, który odwiedzili na początku semestru, po zaprezentowanie swojej pracy. Profesor podkreślała, że studenci mieli ze sobą konkurować i do końca nie ujawniać swoich pomysłów.
Studenci dostali pewne wytyczne i no, na piątym roku potrafią już pewne rzeczy sami zrobić, więc poza sprawdzeniem ich pracy na końcu każdego dnia radzili sobie sami, także doskonale już potrafią operować w przestrzeni i tworzą mapę sytuacyjno-wysokościową. Są kształceni przez tyle lat do tych celów, więc realizują to bez zastrzeżeń.
Lubińska Strzelnica to dwudziestohektarowy park leśny. Mocno się różni od parku miejskiego. Występują tam również ruiny strzelnicy i bunkry, które także należało zachować. Studenci mieli wiele problemów z przygotowaniem koncepcji.
Siedzieli tydzień i robili mapę. Przecież trzeba było zamierzyć drzewa i trzeba było zamierzyć teren, dwadzieścia hektarów. Mieli problem z działką zarośniętą tak zwaną, gdzie trzeba było przedrzeć się. Mieli problem z temperaturą, gdzie jeszcze było trochę śniegu.
Czyli właściwie mnóstwo różnych problemów, ale wykonali to znakomicie.
Studenci profesor Litwin nie po raz pierwszy współpracują w tym zakresie z samorządami. Tego typu współpraca opłaca się obydwu stronom. Z jednej studenci mogą ćwiczyć swoje umiejętności na studium z prawdziwego zdarzenia, z drugiej samorządy otrzymują gotowe projekty bez kosztów, jakie niosłoby ze sobą zlecanie tego specjalistycznym firmom.
Myślę, że taka współpraca bardzo się opłaca i zresztą ja się dziwię, że tej współpracy nie ma, powinno być więcej między właśnie miastami, zakładami pracy, a studentami. Studenci przecież oni no, robią różne rzeczy, uczą się wszystkiego i już jako pracę dyplomową mogliby takie rzeczy robić coraz więcej, nie? I to jest, uważam, za bardzo, bardzo dobry pomysł.
Władze Lubina otrzymały od studentów mapę sytuacyjno-wysokościową w skali jeden do pięciuset, kosztorys i wizualizację projektu przestrzennego zagospodarowania parku w trzy D. W zamian za to studentom wręczono specjalne certyfikaty podpisane między innymi przez prezydenta Roberta Raczyńskiego. Legnica z dostępem do Morza Śródziemnego. Pod takim hasłem port lotniczy z Wrocławia promował swoją wakacyjną ofertę. Kilkadziesiąt tysięcy legniczan korzysta z wrocławskiego lotniska i właśnie dla nich Morze Śródziemne jest na wyciągnięcie ręki, mówił dziś w legnickim ratuszu prezes wrocławskiego portu.
Letnia siatka połączeń wakacyjnych to loty do pięćdziesięciu ośmiu miast na całym świecie. Są wśród nich również wyprawy w egzotyczne miejsca, na przykład do Tunezji, Turcji czy Egiptu.
I jest to liczba, która już stwarza możliwości fajnego latania po Europie, fajnego latania z przesiadkami w portach przesiadkowych po całym świecie. Dzisiaj to są trzydzieści trzy połączenia regularne i dwadzieścia pięć czarterowych. Szczególnie tutaj rynek czarterowy cieszy, ponieważ mamy zwiększenie oferty o pięć kierunków, czyli o dwadzieścia pięć procent. W sumie doszły Dubrownik, kolejny port w Egipcie, czyli Marsa Alam, Teneryfa, Sycylia i, i Dubrownik, czyli kierunki, których, no, trzeba przyznać, za-, zawsze nam brakowało.
Aby przybliżyć mieszkańcom Dolnego Śląska ofertę lotniska na lato dwa tysiące trzynastego roku, w internecie ruszyła właśnie kampania reklamowa pod tytułem Gorące połączenia. Ma ona ułatwić planowanie podróży lotniczej z Wrocławia. Uruchomiono także dodatkową zakładkę na stronie internetowej lotniska, która przybliży nam ofertę połączeń ułatwiającą organizację podróży. Podczas konferencji rozwiano też wszelkie wątpliwości dotyczące powstania w Legnicy lotniczego terminala. Jednoznacznie na ten temat wypowiedział się szef lotniska, który testował podobne rozwiązanie między innymi w Wałbrzychu.
Nie było takiego popytu na te połączenia autobusowe, jakie pozwalałoby osiągnąć opłacalność takiego, takiego połączenia. To realizował prywatny przewoźnik, który najpierw jeździł kilka razy dziennie, potem coraz mniej, potem raz dziennie i to już przy, przy dużej siatce połączeń, może, może też tak powiem, przy dużej siatce, jeśli, jeśli mielibyśmy pięć połączeń dziennie, To pewnie by to miało większy sens wcelować z przyjazdem autobusu na jakieś, czy, czy jakiegoś busu na jakieś konkretne połączenie. Jak mamy tych połączeń trzydzieści dziennie i więcej, to oczywiście jest to, jest to yy, trudniejsze.
Póki co na dzień dzisiejszy nie ma takiego zapotrzebowania, żeby to odbywało się na miejscu w Legnicy. Tym bardziej, że dogodny układ komunikacyjny, który pozwala na dzień dzisiejszy przemieścić się z Legnicy do, do lotniska, to jest pół godziny, czterdzieści minut. I w tym momencie praktycznie jest to nieopłacalne.
W ubiegłym roku port we Wrocławiu obsłużył blisko dwa miliony pasażerów.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.